Siemaneczko, dzisiaj sobie przetestujemy taki wosk. Najpierw oczywiście umyjemy auto. Pokażę Wam, w jakim jest stanie lakier na tym aucie, także zachęcam Was do subskrypcji kanału, oceny filmu, komentowania i bierzemy się za robotę. Wiem, że powinno się przygotować dobrze powierzchnię pod wosk, yy, na przykład na początek glinki użyć i tak dalej, i tak dalej, ale my sobie to zrobimy w wersji, tak powiem, light. Spróbujemy sam wosk, zobaczymy, co nam da. Ale żeby choć trochę porównać, jak wyglądałby lakier po woskowaniu, yy, z jakimkolwiek przygotowaniem, czyli na przykład z polerką, to pół maski przepoleruję, a pół nie. I zobaczymy, jaka będzie różnica.
Do polerki też za bardzo nie będę tam przygotowywał samochodu. Umyty jest. Tak tylko przelecimy samą pastą. Bez żadnych papierów, bez niczego. Polerowanie w tym wypadku bez przytarcia papierami i tak dalej nic za wiele nie dało, bez glinki. Znaczy no tak to widać na kamerze mało co, no ale jakiś efekt tam jest, trochę lepszy na pewno. Zobaczymy przynajmniej jak będzie potem, jeżeli chodzi o jakiś połysk, inne takie rzeczy. Koniecznie chciałem wam pokazać różnicę po tej polerce, ale tak, światło w garażu sztuczne tego nie pokazuje. Tu widać, jest taka linia w tym miejscu, o. Się odcina. Światło jest kiepskie po prostu. I nie umiem tego wam ująć. No dobra. Bawimy się teraz woskiem. Otworzymy sobie teraz ten wosk. Mamy aplikator. Szczerze powiedziawszy, nie jestem ekspertem w takich rzeczach. Lubię się tym bawić ostatnio. Porównywać sobie takie rzeczy. Bo niektóre naprawdę przynoszą fajny, przynoszą fajny efekt.
Jakoś tak robili. No i będziemy nakładać. Teraz musimy poczekać, aż się zrobi to takie białe. No na, na aparacie już wygląda to biało, ale to jeszcze chyba nie ten efekt. I wtedy sobie będziemy wycierali to szmatką. Białe nam już się zrobiło, więc teraz zaczynamy polerować. Efekt końcowy w sumie jest naprawdę niezły. Śladu po tej polerce to i w świetle takim sztucznym nie też, o teraz to już w ogóle to światło nie jest takie, już będę wjeżdżał do garażu, ale znikły. Jednym słowem, tak na odwal się nie warto robić polerki na pewno, bo różnicy tak naprawdę nie widzę. Produkt generalnie nawet dobry, ale jak miałbym wybierać, wybrałbym ten produkt firmy A D B L. Link będziecie mieli w opisie. Już używałem tego wosku. Lakiery obydwa czarne, w podobnym stanie, a dużo lepiej załatwił sprawę. A piętnaście minut po myciu i samochód cały zrobiony. Tutaj niestety się schodzi sporo dłużej. Wiecie co, jestem jeszcze ciekawy, co będzie, jak to nawoskowany taki samochód. Nie wiem, czy zaszkodzi, czy nie zaszkodzi. Spróbujemy tym psiuknąć.
Ej, generalnie dużo lepiej. Macie jeszcze zdjęcie po i przed woskowaniem drzwi i błotnika. I teraz zdjęcia ogólnie całości, jak wyszło. Na dzisiaj to wszystko. Cześć.